Za dosłownie kilkadziesiąt godzin, bo dwudziestego piątego stycznia startuje prawdopodobnie jedna z najbardziej wyczekiwanych gier M M O R P G, mówiąc o polskim rynku. Globalnie bowiem Broken Ranks raczej nie zyska statusu legendy. Co prawda życzę studiu WhiteMoon sukcesów, ale The Pride of Taern najwięcej popytu miał u nas i nowość na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pójdzie tą samą drogą, aczkolwiek nie ukrywam, czekam i w moim wypadku, jeżeli chodzi o ranking, no to jest chyba top tego roku. Dlaczego? O tym opowiem za chwilkę, natomiast dzisiaj no przede wszystkim skupimy się na tych najważniejszych informacjach tuż przed premierą, które powinniście wiedzieć. Także zapraszam do oglądania. Oczywiście na kanale już jakiś czas temu pojawił się materiał dotyczący bety Broken Ranks, no i tam w gruncie rzeczy wytłumaczyłem tą nutkę fascynacji, która pewnie nie tylko mnie, ale dużą część polskiej publiki popycha w kierunku dosyć specyficznego M M O R P G. Motyw polega na tym, że rynek jest mocno przesycony, rzekłbym przeorany akcyjniakami z Azji, no i bardzo powtarzalnym schematem. Dlatego też fajnie jest sięgnąć po coś odrobinę innego, z oldschoolowym charakterem i pachnącego z dala słowiańskim klimatem. Tego bowiem od pierwszych chwil Broken Ranks odmówić nie można, no i niezależnie od tego, ile godzin w polskim M M O R P G u spędzicie, to wątpliwości co do pochodzenia nie powinno być. Ostatnio dodatkowo zaliczyłem kilka sesji w bardzo leciwym, chociaż różniącym się formą Beyond Divinity, co tylko podsyciło chęć zagrania w jakiegoś R P G podszytego retro, ale w formie M M O. No ale wracając, wydaje mi się, że dzisiejszy materiał powinienem zacząć pod kątem istotnych informacji od nawiązania do The Pride of Taern, bo Broken Ranks no wcale taką totalnie nową grą nie jest. W sensie okej, to nowa produkcja, ale bazująca na czymś, co już znamy. Wydaje mi się bowiem, że dobrym określeniem dla Broken Ranks będzie swoisty remake, remaster Taernu. Baza ogólnie jest każdemu znana, no i teraz zwyczajnie wchodzimy na wyższy poziom pod kątem wrażeń przede wszystkim wizualnych. Zresztą traktując nadchodzące dzieło jako upgrade, nie trudno zrozumieć oświadczenia z blogu Taernu. Dowiadujemy się bowiem o tym, że wraz z premierą The Pride of Taern idzie w odstawkę. Oczywiście serwery będą stały nadal, ale tytuł traci oficjalne wsparcie, podczas gdy zawartość ze staruszka trafi również do Broken Ranks, więc gildie, konta wraz z zawartością i cały postęp zostanie przekopiowany, o ile tylko zechcemy. To samo z waszymi zakupami premium, chociaż niektóre elementy będą wymagały czasu, no i dopracowania. Mimo premiery deweloperzy wciąż finalizują przykładowo takie elementy jak działki gildijne, ale co więcej, jeżeli najdzie nas taka ochota, to będziemy mogli wciąż wrócić do Taernu. Pytanie, czy będzie jakiś sens na taki powrót, jeżeli gra znika z radarów twórców jako projekt istotny. Pewnie argument by się znalazł, ale prywatnie trudno mi go na szybko w tym momencie wyłuskać. Instalkę Broken Ranks możecie oczywiście już pobierać, temat waży dwa giga sześćset mega, więc niewiele, aczkolwiek wymagania są odrobinę wyższe względem takiego typowego przeglądarkowego grania. Aktualnie mówimy o czterech gigabajtach RAMu i trójce Integrze intelowskiej piątej generacji, no i do tego pięć giga na dysku.
Tak wygląda kwestia minimum, natomiast do maksymalnych wrażeń potrzeba już osiem giga ramu i piątki oraz tysiąc pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o kartę graficzną. Jest więc całkiem ciekawie, biorąc pod uwagę, że no nie mówimy wciąż o wybitnie akcyjnym i wypełnionym efektami tytule. Każdy wie, jak wygląda Taern oraz jak wyglądał Broken Ranks na testach. Nie ujmuję oczywiście estetyce, bo uważam, że Broken Ranks w swojej niszy wygląda wybitnie dobrze, aczkolwiek no wymagania zdają się być i tak dosyć wysokie. Pytanie, co wy o tym sądzicie? Pamiętajcie również, że Broken Ranks owszem pojawi się na komputerach, ale również jest planowany na urządzenia mobilne, tudzież tablety, więc finalnie będzie to gra multiplatformowa. Jeżeli chodzi o światy, przewijają się dwa nowe serwery dla graczy świeżych, aczkolwiek finalnie liczba serwerów polskich będzie wynosiła cztery, ponieważ dochodzą tutaj także dwa przetransferowane z Taernu. Będą więc te świeżutkie Kadarin i Izin, jak również przeniesione Tolnor oraz Ostlor. Co do zawartości, już wspominałem o kilku elementach, które wymagają wciąż dopracowania, natomiast z kolejnych rzeczy, o których możemy przy premierze zapomnieć, to instancje Marionetka, Duch Zamku, Aquaregis, no i Valdarok. Zabraknie aren, niektórych questów pobocznych, które niejako łączą się ze wspomnianymi instancjami. Możemy też liczyć na braki w zakresie modeli graficznych niektórych czempionów, które zostaną dorzucone w uproszczonej wersji, ponieważ nad tymi finalnymi wciąż trwają jakieś robótki. Ale co by nie mówić, to naprawdę niewiele, patrząc na rzeczy dostępne. Tutaj lista jest naprawdę bardzo długa. Wśród nowości znajdźki, przebudowany kreator, powiększenie oraz design całych krain, nowy balans dla postaci i nagród, nowe mechaniki w znanych instancjach, wyszukiwarka party, interfejs, skiny, prolog wraz z intro, no i masa świeżutkich questów. Będzie co robić i z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. Pewną oczywistością pozostaje turowa walka, która jest znana od lat z Taernu. Tutaj ponownie wkraczamy na wydzielone podmapki, gdzie stoczymy walkę z przeciwnikami. Trzeba planować, kombinować, przewidywać. Mamy do rozdysponowania punkty w zakresie zarówno ataku i obrony, no i w ten sposób dzieje się cała potyczka, którą obserwujemy, dokonując ewentualnych zmian w punktacji, jeżeli będzie wymagała tego dana sytuacja. System przynajmniej startowo wydaje się być dosyć prosty, chociaż jak mniemam, im dalej, tym więcej wymaga główkowania, aby dobrze rozrzucić te punkty pod oponenta w danej turze. Dużo kontrowersji budzi system płatności. O co chodzi? Otóż za walutę premium można zmienić nick, płeć, wygląd, kolor ekwipunku, kupić skiny, zrobić reset statystyk, rozszerzyć listę znajomych czy depozyt na itemki. Generalnie sporo kosmetycznych bzdurek i niewielka ilość tego, co realnie może się przydać. Oczywiście depozyt jest tutaj chyba najistotniejszym punktem programu, ale nie to budzi właśnie te duże kontrowersje, a coś innego, mianowicie fakt, że walutą premium będzie można normalnie handlować w grze i kupować przy jej pomocy walutę wirtualną. Tym samym do waluty premium dostęp ma każdy. Jedna perspektywa, ta bardziej sprawiedliwa, zakłada, że w sumie co w tym złego, przecież skoro każdy ma możliwość zgarnięcia platyny, no to jest to dosyć sprawiedliwe. Jak mniemam, będzie ona dosyć droga w przeliczeniu na walutę in-game'ową, ale dostępna. Ale są też tacy, którzy widzą w tym pay to win jako sytuację, gdzie gracz mający kasę po prostu zainwestuje w Broken Ranks złotówki zamiast czasu, no i finalnie będzie mógł kupić wszystko, czego dusza zapragnie. Oczywiście podpięte jest to bardziej pod pay to progress. Czytałem na portalu mnóstwo komentarzy, generalnie nie chcę tutaj zajmować jakiegoś twardego stanowiska, ale szczerze mówiąc dosyć mocno zastanawiam się, czy faktycznie trzeba to traktować jako pay to win.
Oszczędność czasu owszem, ale no jak mówię, na razie zero twardego stanowiska, bo muszę to wszystko sam przebadać na własnej skórze w dłuższej perspektywie. Twórcy chwalą się w każdym razie systemem sprawiedliwym, gracze trochę kręcą nosem, przynajmniej część graczy. Jak to będzie? Przekonamy się dwudziestego piątego stycznia o godzinie siedemnastej, bo to właśnie wtedy teoretycznie startuje Broken Ranks. Mogą pojawić się oczywiście jakieś delikatne obsówki, ale miejmy nadzieję, że tak się nie stanie. My premierę będziemy streamowali na naszym drugim kanale, który od jakiegoś czasu jest dostępny. No i Broken Ranks z pewnością będzie streamowany stale z mojej strony do czasu premiery Lost Arka. Zapraszam zatem na kanał mmoplaya Live i to wszystko ode mnie na dzisiaj. Czeka nas przygoda w języku polskim, turowa, klasyczna, ale z sieciowym zacięciem i miejmy nadzieję, że faktycznie przyciągnie ona masę osób. Do usłyszenia już niedługo. Cześć!